Tak, cały rok.
Konieczna jest systematyczność. Raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Im chłodniejsza woda, im zimniejsza temperatura, tym lepiej.
A nawet trzy.
Śnieg, mróz, tak, <laughs> krab.
I przede wszystkim trzeba wchodzić do wody z głową, tak? Trzeba przede wszystkim się dobrze rozgrzać, a nie co jak niektórzy wchodzą, rozbierają się i wchodzą do wody, tak? Choroba murowana. Rozgrzewka podstawa.
Przeciwwskazaniem jest alergia na zimno. Tak, nie ma żadnych przeciwwskazań. Dobra kondycja, rozgrzewka i chlub do wody.
Jak jest...
Poproszę o imię i nazwisko.
Anna Sawicka, wiceprezes Kołobrzeskich Morsów.
Brawo!
Elżbieta Rydzyńska.
Wioleta Lekuć.
Bardzo dziękuję.
Słuchaj, jak jest minus 10, jak jest minus 10 na dworzu, a woda ma 0, to z wody się nie chce wychodzić. No. Zapraszamy do Kołobrzegu 4, 6 styczeń na Światowy Zjazd Morsów.
Wiemy, tylko
Zapraszamy Państwa z nami z kamerą do wody.
proszę jeszcze raz imię i nazwisko.
Jerzy Żulicki, mors od 8 lat z Kołobrzegu.
Panie Jerzy, jak to jest z tą wodą?
No. No woda jest im chłodniejsza, tym lepiej.
Ciepła, mokra.
Powera się dostaje, krew się burzy, krąży, oczyszcza organizm. No i człowiek się czuje jak młody Bóg.
Super.
Tak.
Tak.
Czy człowiek choruje?
Rozbiera.
W życiu.
A skąd?
Czasami.
O, to słabo.
Słabo!
No.
Morsy nie chorują!
No, od 70 roku nie wiem.
Słaby mors.
To powiedz, że w ogóle nie chorujesz. Ja nie wiem, co to choroba.
Ja w ogóle nie wiem, co to jest choroba, bo ja nigdy od dziecka prawie nie chorowałem. Chyba dwa razy tylko.
Od 70 roku.
Poproszę cię o imię i nazwisko.
Paweł Stadnik.
Bardzo dziękuję, Paweł.
Od 70 roku się kąpię, ale nie wiem, jak to wygląda. Zapalenia jak.